Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na kolejny odcinek naszej serii Amoris Laetitia w naszym życiu. Rozpoczynamy od fragmentu adhortacji apostolskiej. Miłość przeżywana w rodzinach jest nieustanną mocą dla życia Kościoła. Cel jednoczący małżeństwa jest nieustannym wezwaniem do rozwijania i pogłębiania tej miłości. Zjednoczeni w miłości małżonkowie doświadczają piękna ojcostwa i macierzyństwa, dzielą między sobą plany i trudy, pragnienia i zmartwienia, uczą się wzajemnej troski i wzajemnego przebaczania. W tej miłości świętują swe chwile szczęśliwe i wspierają się w trudnych przejściach dziejów swego życia. Piękno wzajemnego daru jest bezinteresowne. Radość z powodu rodzącego się życia i pełna miłości opieka wszystkich członków rodziny, od małych dzieci do starców, to tylko niektóre z owoców, które czynią wyjątkową i niezastąpioną odpowiedź na powołanie rodziny, zarówno dla Kościoła, jak i dla całego społeczeństwa. Musimy być wdzięczni za fakt, że większość ludzi ceni relacje rodzinne, które pozwalają trwać w czasie i zapewniają drugiej osobie szacunek. Dlatego cenne jest to, że Kościół oferuje przestrzenie towarzyszenia i poradnictwa w kwestiach związanych z rozwojem miłości, przezwyciężania konfliktów i wychowania dzieci. Wielu ludzi docenia moc łaski, jakiej doświadczają w sakramencie pojednania i w Eucharystii, która pozwala im radzić sobie z wyzwaniami małżeństwa i rodziny. Dzisiaj zapraszam do posłuchania świadectwa Agnieszki i Dariusza, którzy są ze sobą już 15 lat i mają piątkę dzieci. Życie we wspólnocie jest nowym życiem, którego tak naprawdę uczymy się. Bóg, który dał nam poznać, że jest przy nas, przy naszej rodzinie, że zna nasze życie i naszą historię i nasze problemy. Jesteśmy już chyba 4 lata we wspólnocie i nadal uczymy się coraz większego zaufania. Ale to On to zaufanie pogłębia. Wszystko, co potrzebujemy, sam załatwia. Jeśli próbujemy coś sami, to tylko się zmęczymy i nic z tego nie ma. Ale gdy zaufamy Bogu i damy Mu czas, to On działa każdego dnia z mocą. Dzięki życiu we wspólnocie nasze życie, zarówno to małżeńskie, jak i to rodzinne, uległo ogromnej zmianie. Mamy czas na wspólną modlitwę z naszymi dziećmi. Często rozmawiamy z nimi o Panu Bogu. Dzięki naszemu wzrostowi we wspólnocie Pan Bóg zabrał nam lęk o życie doczesne, o to, co się dzieje dookoła nas. Im bardziej zbliżamy się do Pana Boga, tym lżej żyje się na co dzień.
W tej chwili wspólnota jest dla nas jak powietrze, bez którego nie można się obyć. Wiemy, że sami jesteśmy słabi i nic nie możemy. To dzięki Panu Bogu i wspólnocie możemy się rozwijać i być coraz bliżej Niego. To dzięki naszemu byciu we wspólnocie jesteśmy szczęśliwi mimo codziennych trudności. Bardzo dziękujemy za to świadectwo, a ja zapraszam na kolejny odcinek naszej serii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.